Hejka, zapraszam Was dzisiaj na test nowej kolekcji z BELL, która wygląda dość festiwalowo, także chodźcie ze mną sprawdzić, czy są to hity, czy może jednak same buble. Jeśli jesteście ciekawi tego, jak mi się pracowało z tymi kosmetykami i jak one utrzymały mi się po całym dniu, to zapraszam Was do testu. I tak jak widzicie, ja już mam coś na twarzy, bo jeśli chodzi o brwi, podkład, puder czy bronzer, to tutaj nie było żadnych nowości, więc ja sobie to przygotowałam wcześniej. No i teraz przejdźmy już do testu tych kosmetyków z BELL. I słuchajcie, zaczniemy sobie od różu. Tutaj mamy kremowy róż do policzków z drobinkami. Ja mam go w odcieniu 01, także sprawdzimy sobie. Wiem, że jeszcze była opcja 02 i ona była bardziej brzoskwiniowa, a ta jest bardziej różowa. No nie wiem, czy Wy widzicie ten piękny, naprawdę piękny odcień różu. Brakuje mi takiego w swojej kolekcji, także jeśli mi się sprawdzi, to naprawdę będę zadowolona. Standardowo teraz go dla Was zesłoczuję. Czuć pod palcami te drobinki w opakowaniu, od razu Wam mówię. Nie jest taki jednolity, tylko te drobinki gdzieś tam się przebijają. Tak się prezentuje odcień na dłoni, wygląda na chłodny, więc fajnie, bo wszystkie róże, które ostatnio testowałam, były ciepłe, także fajnie mieć coś w końcu chłodnego do przetestowania. Czy te drobinki są jakoś specjalnie widoczne na dłoni? No ja tutaj drobinek nie widzę, bardziej to po prostu wygląda jak jakiś taki zwykły rozświetlający róż. No, ale zobaczymy, jak będzie wyglądało na twarzy. Ja nie mam też na sobie korektora pod oczami, bo jeśli chodzi o kremowe róże, to wolę najpierw nałożyć właśnie kremowe róże i później dopiero nakładać ten korektor pod oczy, bo wydaje mi się, że wtedy ta granica pomiędzy tymi produktami jest taka jakaś bardziej naturalna. I róż mam na pędzelku, ustawiłam się do Was tak troszeczkę bokiem i nakładamy. Bardzo ładnie pachnie, to od razu muszę powiedzieć już na samym starcie. No naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Ostatnio testowałam ten róż z L'Oreala, który był rozświetlający i tutaj efekt mamy naprawdę bardzo podobny, bo nie wiem, czy Wy to widzicie, ale naprawdę pięknie odbija światło. Poza tym bardzo ładnie się wtopił w skórę. Piękny odcień, tak jak widzieliście, niewiele trzeba było się namachać pędzelkiem, żeby ten efekt uzyskać. Jest bardzo kremowy, bardzo ładnie się rozprowadza. Nie starł mi nic pod spodem, mimo tego, że pod palcem wydawał się być taki tłusty, no to nic mi tutaj nie starł, więc to zdecydowanie na plus. No i chyba w takim razie przyszła pora, żeby powtórzyć to sobie na drugiej stronie i lecimy dalej. I tak jak widzicie, róż mam już nałożony z obu stron. Naprawdę bardzo dobrze mi się pracowało z tym produktem. Jeśli chodzi o jego napigmentowanie, to jest takie średnie, także można sobie spokojnie z tym produktem pracować, dokładać go, jeśli mamy go za mało, bo też daje się on budować. Natomiast z nim nie przesadzimy, nie zrobimy sobie jakichś wielkich plam, które ciężko jest rozetrzeć, bo też przez to, że on jest taki kremowy, to bardzo łatwo można go rozcierać. Tutaj ta tłustość, o którą się obawiałam na samym początku, w ogóle nie przeszkadza, ale też przez to ten produkt nie zastyga, co warto mieć na uwadze. Ale czy ten efekt tego różu mi się podoba? No słuchajcie, zdecydowanie tak. On daje taki bardzo naturalny efekt przez to, że ma te w sobie drobinki, które co prawda no nie są widoczne na twarzy, ale no widać, że jest ten efekt takiego rozświetlonego policzka. Mi się ten efekt bardzo podoba. Dodatkowo ten róż nie jest przepigmentowany, także śmiało można sobie z nim pracować bez żadnych plam. No i też nic mi nie starł, nie rozpuścił, on nie zastyga, więc no to tutaj warto mieć na uwadze, kupując ten produkt, ale naprawdę bardzo ładnie to wygląda, bardzo mi się podoba ten efekt. Wygląda tak naturalnie i jednocześnie ten kolor, mimo tego, że jest chłodny, to nie jest jakiś taki trupi, on nie wygląda brudno, nie robi żadnych plam dodatkowo, także no super, na razie wygląda świetnie. I teraz lećmy dalej, bo czas nas dzisiaj goni. I tutaj mamy rozświetlacz w sticku, ja mam go w odcieniu 02. Powinno to być tak, to jest ta jaśniejsza opcja, jak widzicie tutaj się tak prezentuje. I ostatnio testowałam ten stick z L'Oreala, no i on miał bardzo ciemną bazę kolorystyczną, więc u mnie to wyglądało i jak wyglądało. Tutaj ten rozświetlacz ma być taki jaśniutki, więc liczę na to, że mi się sprawdzi. I już Wam go tutaj swatchuję na dłoni. Tak się prezentuje ten odcień. No powiem Wam, że no, wygląda naprawdę bardzo ładnie. Nie ma jakiejś bazy kolorystycznej, która tutaj mogłaby wyglądać źle na mojej bladej twarzy. Ma w sobie różowe drobinki, także myślę, że z tym różem idealnie się połączy. I teraz nałóżmy sobie ten rozświetlacz na twarz. Ja tak sobie pacnę nim po twarzy kilka razy. I słuchajcie, ja go tylko nałożyłam tak kilka razy, kilka razy pacnęłam tym produktem na twarz i słuchajcie, jego nawet nie trzeba gdzieś tutaj rozprowadzać. On wygląda po prostu dobrze sam z opakowania. Ten efekt jest bardzo subtelny, tak jak widać, ale no mimo to wygląda naprawdę bardzo dobrze. Z drugiej strony zrobimy sobie tak, że wzięłam sobie ten rozświetlacz na palec i po prostu go sobie tutaj wklepię. No dobra, słuchajcie, jednak mały update, bo on tutaj rozpuścił mi trochę tego różu, który był pod spodem. Niestety, nie wiem czy widzicie, ale tutaj jest taka plamka dosłownie, która jest starta. A naprawdę robiłam to wszystko bardzo delikatnie, więc no liczyłam, że gdzieś tam mi tego wszystkiego nie zetrze i nie rozpuści. Próbowałam też nałożyć go sobie na nos, to rozpuścił mi to, co było pod spodem, więc no Myślę, że jak już to to jest produkt na gołą skórę. Więc teraz trzeba tą plamę uratować. Wzięłam sobie troszeczkę tego różu i w to miejsce, gdzie jest dziura, go sobie doklepię. Mam nadzieję, że mi się tutaj nic nie zważy, ale na tą chwilę jest naprawdę ok, także myślę, że koniec końców wyratujemy tą sytuację. No i dobra, sytuację mamy, myślę, opanowaną. I moim sposobem na ten rozświetlacz jest to, żeby po prostu z opakowania na palec i dopiero z tego palca dosłownie delikatnie gdzieś go tutaj doklepywać, bo to, jak on wygląda, ten glow, naprawdę wygląda ładnie, ale on jest taki trochę tłusty, więc to, co jest pod spodem, może rozpuszczać. Ostatecznie ten efekt tego rozświetlenia mi się bardzo podoba, bo jest subtelny, natomiast no to, że on rozpuścił mi te kosmetyki pod spodem i musiałam się ratować, no niestety dla mnie jest zdecydowanie na minus, a szkoda, bo bardzo mi się podoba ten efekt rozświetlenia. Myślę, że gdyby był on mniej tłusty, to naprawdę wyglądałby super. Dobra, teraz jako że mam już ten etap twarzy za sobą, to nałożę sobie korektor pod oczy i go przypudruję i lecimy już do oczu. No i tak jak widzicie, mam już nałożony korektor i przypudrowaną tą okolicę pod oczami. I chciałabym jeszcze wrócić do tego rozświetlacza, bo słuchajcie, on naprawdę pachnie obłędnie, jak jakieś takie lody truskawkowe, no kojarzy mi się z wakacjami. A teraz już lecimy z oczami. I tutaj mamy wodoodporny cień w sztyfcie, ja mam go w odcieniu 02, także już Wam go tutaj swatchuję. No słuchajcie, odcień jest piękny. Także mam nadzieję, że będzie wyglądał równie ładnie na oczach. On też jest taki troszeczkę tłuściutki w swojej konsystencji, ale czy Wy to widzicie? No absolutnie wygląda to pięknie. Jestem zachwycona tym, jak to wygląda na razie na swatchu. Mam nadzieję, że na oczach będzie wyglądało to równie dobrze. Także no cóż, jeśli chodzi o moje powieki, to mam na nich odrobinę pudru i bazy z Inglota. I żebyście też nie byli zdziwieni, dlaczego na powiekach mam puder, to tak jak mówiłam Wam ostatnio, ostatnio mam jakiś problem z przetłuszczaniem się powiek i absolutnie nic mi się nie chce na nich trzymać, więc żeby po prostu ten efekt był bardziej trwały, żeby mi się tam nic nie rozpuszczało, no to zanim nałożę cokolwiek na powieki, to po prostu ją solidnie przypudrowywuję i dopiero później nakładam inne produkty. A tutaj obawiam się, że może nie być najlepiej, bo ten produkt jest tłusty, więc zobaczymy. Ja nałożę go sobie bezpośrednio na powiekę i później chyba rozetrę palcem. Zobaczymy, jak to będzie się rozcierało, ale na razie lecimy. Dobra, na razie zostawimy to tak i postaram się to doklepać palcem.
No nie wiem, mam wrażenie, że trochę sobie tego blasku zabrałam, więc sobie go tutaj dołożę. No i trochę się boję teraz tego rozcierać palcem, że po prostu wszystko pod spodem mi się zetrze. Słuchajcie, no mam na razie pewne obawy co do tego produktu, bo on nie zastyga. Znaczy zastyga, ale bardzo słabo, bo tak jak tutaj widzicie, on dalej daje się rozmazywać. Trochę zastygł, ale no też jest tak, że jak przetrę sobie po nim palcem, no to on się ściera. Więc no ja nie wiem, jak będzie z tymi moimi powiekami po całym dniu. No dobra, ale na razie się nie załamujmy, po prostu nałożę sobie też na dolną powiekę. I to samo sobie teraz jeszcze powtórzę z drugiej strony. No i słuchajcie, ja na razie nie wiem, co mam o tym cieniu myśleć, bo bardzo mi się podoba odcień, bardzo mi się podoba to, jak on koniec końców wygląda, ale praca z nim była taka... Bo próbowałam go sobie tutaj rozetrzeć na granicach, to naprawdę bardzo delikatnie się rozcierał. Też w momencie, kiedy po prostu sunęłam tym cieniem po powiece, to widziałam, że on się tak równomiernie nie rozkłada i to nie jest tak, że to przez tą przypudrowaną powiekę, bo mam inne cienie kremowe czy w sztyfcie, które no naprawdę radzą sobie z tą przypudrowaną powieką i nic tam się złego z nimi nie dzieje. Także no myślę, że to też nie jest tutaj kwestia tego. Powstały mi jakieś takie grudki na tych oczach, nie wiem, no nie wiem. Nie wiem, czy Wy to teraz zobaczycie tak na kamerze, ale gdzieniegdzie są po prostu jakieś takie grudki i nie wygląda to zbyt ciekawie. Ja nie wiem, czy to jest kwestia tego, że on zaczął jakoś zastygać i te grudki się porobiły. Nie mam pojęcia i trochę mi żal, bo naprawdę liczyłam na ten cień, bo wygląda bardzo ładnie i gdyby był ten efekt, ale nic poza tym by się z nim nie działo, no to byłabym zachwycona, ale na razie... Dobra, ale nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Przyszła pora teraz na tą wodoodporną, żelową kredkę do oczu. W jakim ją mam odcieniu? <laughs> No niestety nie widzę tutaj odcienia, ale jest to taki odcień fioletu. Już Wam go swatchuję, chociaż ta ręka jest już zmęczona życiem, ale widzicie, on jest taki fioletowy, metaliczny i myślę, że nałożymy go sobie na linię wodną, także let's go. Czy to w ogóle maluje? No nie maluje. Wszystkie te produkty do tej pory były takie masełkowe, tłuściutkie, sunęły bez żadnego problemu, a jak chodzi o żelową kredkę, to jest sucha.
Nałożyłam tą kredkę na linię wodną i słuchajcie, no dawno nie miałam kredki, która tak bardzo by nie chciała ze mną współpracować, bo no widzicie, jak tutaj jest intensywny odcień, taki ciemny, fioletowy, metaliczny, a ja go nie widzę w ogóle. I ja też nie mam z reguły problemu z tymi żelowymi kredkami, bo one przyklejają się w momencie, z reguły są właśnie takie masełkowe, bardzo mięciutkie i one po prostu na tej linii wodnej nie mają problemu, a ona tutaj w ogóle się nie chciała przykleić, a nie miałam na niej nic, bo nie było tam tego cienia w sticku, nic tam nie było, więc no miała pole do tego, żeby się przykleić, ale tego nie zrobiła. No słuchajcie, zapowiada się dzisiaj świetnie. Lećmy dalej. Teraz została taka brokatowa pasta do twarzy i ciała. Pewnie też będzie tłusta i pewnie też mi co nieco rozpuści, ale prezentuje się tak tutaj w opakowaniu. No i co, no wygląda bardzo ładnie. No liczę, naprawdę liczę na nią, że ona mi tutaj nie zepsuje nic więcej, tylko będzie wyglądała ładnie. Naprawdę szczerze na to liczę. Wzięłam sobie troszeczkę na palec i wklepię ją tutaj w skroń. Okej, na razie tragedii nie ma, ale wezmę sobie jej trochę więcej, także widzicie, że tutaj jest. I lecimy. No dobra, nałożyłam sobie tą pastę i no widzicie, rozpuściła mi to, co było pod spodem, mimo tego, że to tutaj nie miałam nic przypudrowane, bo tutaj był jeszcze ten rozświetlacz i róż i ja sobie tej okolicy po prostu nie pudrowałam. Jedyne, co sobie tutaj pudrowałam, no to okolice pod oczami, ale specjalnie nie wyjeżdżałam na ten rozświetlacz, bo wiedziałam, że chcę nałożyć tą pastę. I tutaj też widzicie, no naprawdę pod palcem wbiera się więcej tego żelu niż tych drobinek. Kurczę, szkoda, bo te drobinki naprawdę są bardzo ładne, no ale widzicie po prostu tutaj tak samo z tej strony plama, którą rozpuścił mi ten żel. No dobra, tą pastę też mamy nałożoną. Ja ją sobie ograłam, jak widzicie, ona tu jest i jako tako wygląda. No ale no tutaj jednak trochę pracy mi to kosztowało i musiałam się nieźle nabawić, żeby ten efekt taki uzyskać, żeby tych plam spod spodu aż tak nie było widać. Po raz kolejny uważam, że to byłby bardzo fajny produkt, ale na gołą skórę, nie na podkład, nie na inne produkty. I tak jak widzicie, wytuszowałam rzęsy, ale dzisiaj nie przyklejałam sztucznych, bo po prostu mam wrażenie, Że wyglądałoby to jeszcze gorzej i no nie wiem, jakoś nie czuję tego, żeby przyklejać te sztuczne rzęsy, chyba że gdzieś w ciągu dnia będę potrzebowała wyjść i zasłonić to, co mam na powiekach, to wtedy je przykleję. Na razie takiej potrzeby nie widzę. Nałożyłam sobie też na usta konturówkę tą z Pierre Lip Matic w odcieniu 07, bo mamy tutaj, słuchajcie, jeszcze jeden produkt do ust i jest to drobinkowy olejek do ust. Tak się prezentuje tutaj w opakowaniu. Widać, że on ma tutaj drobinki. Trochę mi przypomina ten z kolekcji Astroglow. Wygląda moim zdaniem bardzo, bardzo podobnie. Już sobie tutaj robimy swatcha. Ok. Ten jest bardziej olejkowy, no ale widać, że ma te drobinki. Także słuchajcie, teraz przyszła pora, żeby nałożyć go na usta i miejmy nadzieję, że to nie będzie kolejny słaby produkt dzisiaj. Ok, to co Wam od razu powiem, to to, że on ma absolutnie obłędny zapach i pachnie jak jakaś guma balonowa. Bardzo mi się podoba ten zapach, natomiast jeśli chodzi o to, jak on wygląda na ustach, mamy widoczne drobinki, ten kolor jest, ale naprawdę bardzo delikatny. Te usta też są tak trochę otulone tym olejkiem. No słuchajcie, ten olejek naprawdę na razie wypada bardzo dobrze, najlepiej z tych wszystkich produktów, także myślę, że się dogadamy, zobaczymy oczywiście, jak będzie z trwałością, ale no nie oczekuję nie wiadomo czego. No bo wiadomo, jest to olejek, nie jest to zastygająca formuła, więc ja zdaję sobie z tego sprawę, więc nie liczę, że on będzie super trwały. No i dobra, makijaż mamy skończony, mamy godzinę 7:13, ja za 2 minuty zaczynam pracę zdalną na szczęście. I co? Jeśli chodzi o podsumowanie tych kosmetyków, no to widzieliście wszystkie moje reakcje na bieżąco, nie będę się powtarzać. Zobaczymy też, jak będzie z ich trwałością. No na razie powiem Wam, że no nie jestem zbyt optymistycznie nastawiona co do tej trwałości, co do tego w ogóle, jak to na razie wygląda, no jest tak średnio. Ale nic, zobaczymy, jak będzie pod koniec dnia, także no cóż, widzimy się za chwilę. Dla mnie za kilka godzin, dla Was za chwilę. No i witam Was na wieczornym podsumowaniu trwałości. Kończyliśmy makijaż o godzinie 7 rano, mamy w tym momencie godzinę 19:49. Także podsumujmy sobie, jak ten makijaż mi się utrzymał. Na potrzeby jeszcze zdejmę okulary, żeby Wam wszystko jak najlepiej teraz pokazać. I może zacznijmy od największych niewypałów. I tutaj jest to ta kredka, która no niestety, ale potrzebuje dość dużo siły, żeby zacząć malować. W ogóle praktycznie nie przetransferowała mi się na linię wodną, gdzie ubolewam naprawdę. I też robiąc sobie swatcha na dłoni czułam, że no muszę dość intensywnie pocierać o tą dłoń, żeby ten kolor był widoczny. A naprawdę bardzo żałuję, bo odcień był piękny, ten metaliczny fiolet no idealnie by do mnie przemawiał, bo ja najlepiej się czuję właśnie w jakichś takich fioletach, różach, ewentualnie w błękitach.
I tutaj miałabym to, ale no niestety no nie mogę Wam jej polecić. Chyba że wykupiliście i Wam się sprawdza. Jeśli tak, to może macie jakieś tipy, jak ją, nie wiem, najlepiej rozgrzać, bo u mnie ewidentnie to nie działa. Przez te swoje prawie 10 lat, bo 9,5 roku mniej więcej się maluję, to nie miałam okazji spotkać się z tak marną kredką, bo naprawdę jest toporna, wygląda pięknie, jak już się ją gdzieś tam namaluje, ale no niestety jest toporna i wydaje mi się, że przez to, że ona nie jest taka masełkowa, to też tak samo na innych częściach twarzy nie wyglądałaby równie dobrze. Jeśli słyszycie w tle kosiarkę, to bardzo Was przepraszam, ale no niestety zalety życia na wsi. Dobra, kredkę mamy omówioną. No niestety jest jak jest. Przejdźmy teraz do podsumowania tego cienia w sztyfcie. No i tak jak widzicie, no pozbierał mi się dość <laughs> mocno. Tutaj widać takie placki, gdzie po prostu on już mi zszedł, powiedział bye bye. I jest tutaj po prostu moja powieka. Ubolewam nad tym po raz kolejny dzisiaj już, bo naprawdę pięknie to wygląda. Podoba mi się ten efekt, ten fiolet, który pięknie odbija światło, tam są róże, błękity. No to jest idealnie produkt, który mogłabym po prostu nosić nawet na co dzień, ale wydaje mi się, że lepszą alternatywą już w tym przypadku są te cienie z Faceboom, ewentualnie one są z Sheglam i tak wiem, jak kontrowersyjne jest zamawianie tam kosmetyków i zdaję sobie z tego sprawę. Natomiast uwierzcie mi, że ten cień z Sheglam, jak gdzieś tutaj postaram się wstawić zarówno z Facebooku, jak i ten z Sheglam, one wytrzymają u mnie naprawdę cały dzień. Nic mi nie schodzi, nic mi się tam gdzieś nie zważy, no wygląda to dobrze nawet po tych 12-15 godzinach, bo i takie ekstremalne dni się zdarzają. No i niestety tutaj ten produkt jest zbyt tłusty i mimo tego, że przygotowałam sobie powiekę w taki sposób, jak zrobiłabym to na co dzień, jakby zrobiłabym to zawsze pod sprawdzone produkty, no to niestety, ale tutaj no nie wygląda to za dobrze. Mogło być gorzej, mogło, ale nie jest dobrze i myślę, że to warto mieć na uwadze. Może jeśli ktoś nie ma jakichś przetłuszczających się powiek i nie ma żadnych problemów z utrzymywaniem się cieni, korektora czy czegokolwiek, to biorę to pod uwagę, że naprawdę może sobie gdzieś tam się z tym produktem polubić. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, bo naprawdę przygotowałam powiekę tak, że wszystkie inne produkty mi tam siedzą, a to mi nie siedzi. No niestety, no postaram się go jeszcze testować, w razie czego dam Wam jeszcze update w opisie podczas montowania tego filmiku. No ale na razie, no niestety widzicie, jest jak jest. Mam nadzieję i mam szczerą nadzieję, że może w jakiś magiczny sposób on <laughs> zacznie mi działać. Nie wiem dlaczego. Może dlatego, że bardzo mi się podoba ten efekt, jak on wygląda na oczy.
Na oczach. No i jeszcze ten rozświetlacz w sztyfcie. Duże nadzieje, trochę rozczarowanie mimo wszystko, bo on naprawdę jest bardzo ładny, on nie ma takiej mocnej bazy kolorystycznej mimo wszystko, a jak jest, to jest bardzo jasna, więc ona nawet na bladych karnacjach może wyglądać dobrze, ale tutaj to jest kolejny produkt, który jest bardzo tłusty, ma bardzo taką tłustą, lepką konsystencję i rozpuścił mi to, co było pod spodem. A chciałabym też zaznaczyć, że dosłownie ostatnio testowaliśmy tutaj ten rozświetlacz w sztyfcie z L'Oreala i tam nie było tego problemu. On mi nic nie rozpuścił, także no tutaj mam na świeżo wręcz porównanie, no i niestety tutaj mi się to nie sprawdziło. Może palcem na gołą skórę może to wyglądać ok, to też sprawdzę teraz na dniach i uwierzcie mi, <laughs> chciałabym, żeby tak było, bo naprawdę to jest fajny produkt. Myślę, że gdyby nie był tak tłusty, to nie byłoby z tym żadnego problemu, ale już niestety podczas swatchowania pierwszy raz no czułam, że jest tam ten tłuszczyk i on może rozpuścić to, co jest pod spodem. Czy mi szkoda? Tak. Czy będę go jeszcze testować i dawać mu szansę? Tak. Ale żeby nie było tylko narzekania i mówienia, jakie to wszystko jest złe, niedobre i w ogóle pieniądze w błoto, to przejdźmy sobie do pozytywów. I tutaj zdecydowanie moim faworytem jest ten róż. Słuchajcie, on naprawdę jest piękny. Super się z nim pracuje, ma piękny odcień, jest bardzo kremowy, bardzo ładnie wygląda. Widać, że on zresztą tutaj dalej jest, mimo tego, że jest przykryty, to on dalej się tutaj przebija. Naprawdę idealny też stopień pigmentacji, można z nim pracować śmiało jako początkujący, ale też jako osoba bardziej zaawansowana. Ten odcień można, ten kolor, ten stopień napigmentowania można sobie dobudowywać, także to też jest super. No i nie zrobimy nim sobie plam, jest spoko cenie, no także uważam, że naprawdę ten róż to jest numer jeden tej kolekcji i jeśli zastanawiacie się, co można z tej kolekcji kupić, to ja już w tym momencie mogę Wam powiedzieć, że róż jest wart Waszej uwagi, ma fajną cenę, no i cóż, no jest świetny po prostu. I słuchajcie, ja się muszę przeprosić z tą pastą, która jest z brokatem, bo tak jak widzicie, tu się coś zmieniło, a mianowicie wyjechałam sobie po pracy jeszcze tą pastą tutaj na skroń nad brew, bo znalazłam na nią sposób. Słuchajcie, bierzecie taki płaski pędzelek, delikatnie nabieracie tego produktu, ale też nie za dużo. No i takim jednym sprawnym pociągnięciem, wiadomo, można sobie później dołożyć jeszcze jedną warstwę i tam gdzieś jakieś takie brakujące te drobinki. I on wtedy nic nie ściera, wygląda bardzo ładnie, zastyga od razu, nic się też nie lepi do włosów, także moim zdaniem to jest naprawdę spoko produkt. Trafił na marne warunki, bo umówmy się, ten rozświetlacz pod spodem, który już rozpuszczał mi to, co było, czyli róż, podkład i całą resztę, no to on naprawdę miał tutaj, ta pasta miała utrudnienie dość spore, natomiast no widzicie, Jest. Nic mi się tutaj też nie osypywało, dalej to wygląda dobrze, dalej to siedzi w tym miejscu, w którym siedziało i w tych miejscach, gdzie nie było rozświetlacza, no nic mi się nie roztopiło, także wydaje mi się, że naprawdę w porządku. No może gdyby nałożyć tej pasty za dużo w jednym miejscu, żeby to było takie skumulowane, no to dopuszczam wtedy taką możliwość, że wtedy mogłoby się coś pod spodem roztopić, ale no jak weźmiecie faktycznie na płaski pędzelek i delikatnie rozprowadzicie po twarzy, nie będzie tam tego wklepywać, to naprawdę jest super, także ja dosłownie <laughs> przepraszam ten produkt za moje negatywne nastawienie do niego. Naprawdę spoko produkt i myślę, że będę z niego korzystać, bo nie wiem, czy Wy widzicie, ale to jest naprawdę taki kosmiczny wręcz efekt. Mi się to bardzo podoba. I już Wam mówię, że to nie jest tylko mój festiwalowy look, ale to jest look, który ja będę stosowała na co dzień do pracy, bo po prostu tak mi się to podoba. I przejdźmy sobie do podsumowania ostatniego produktu, czyli tego olejku do ust. Muszę Wam powiedzieć, że to jest taka bardzo gęsta formuła. Trochę mi przypomina ten olejek, ten gęsty błyszczyk, który ostatnio testowaliśmy z Pierre René. Nawet zapach mają podobny, bo tak, wszystkie te kosmetyki mają taki delikatny zapach, ale on mi się kojarzy z jakimiś takimi cukierkami. Jest bardzo delikatny, ale pachną po prostu obłędnie. I właśnie ten olejek też pachnie jak jakaś taka guma balonowa, jak jakaś taka mamba, więc naprawdę to jest piękny zapach. Bardzo ładnie też wygląda na ustach, nie wysusza ich, wiadomo, szybko się zjadł, ale wyglądał bardzo dobrze, reaplikowałam go gdzieś tam sobie w międzyczasie. No teraz no niewiele z niego tak naprawdę zostało, jest jak jest, no ale też, tak jak Wam mówiłam, nie spodziewam się po tym produkcie nie wiadomo jakiej trwałości, no bo jednak to jest taki delikatny olejek, on nie zastyga, także no cóż, no spodziewałam się tego, że tak będzie. Natomiast naprawdę bardzo mi się podoba ten efekt, to, że on nie zlepia tych ust, także spokojnie można mówić, nie tworzą się takie jakieś dziwne połączenia pomiędzy górną a dolną wargą. Te drobinki też są widoczne, także no jeśli ktoś lubi ten efekt, no to jak najbardziej na tak. No i dodatkowo to, że on wygląda przerażająco w tym opakowaniu, bo wygląda bardzo ciemno, na ustach tak nie wygląda, daje taką delikatną, kolorystyczną poświatę na ustach, natomiast nie jest to taki mocny pigment, więc można go nosić tak naprawdę nawet solo, bez żadnej konturówki, tak o, po prostu sobie nałożyć i też powinno być ok. Nie czułam, żeby wysuszył mi usta, tak naprawdę wyglądał dobrze, jak na tych ustach był, dopóki go nie zjadłam, to dalej wyglądał bardzo w porządku, więc ja tutaj też nie mam żadnych zastrzeżeń i to jest kolejny produkt, który gdzieś tam zostaje ze mną i myślę, że fajnie też by wyglądał na innych produktach, na przykład na jakichś takich matowych pomadkach, żeby dodać im błysku, właśnie też między innymi dzięki tym drobinkom, które w nim są. No i słuchajcie, z podsumowania to by było na tyle. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzach, czy testowaliście któreś z tych kosmetyków, czy macie może jakiegoś faworyta, czy może też udało się Wam znaleźć jakiegoś bubla w tej kolekcji, bo jestem ciekawa, czy to tylko moje odczucia, czy Wy macie podobne, także zostawcie swoją opinię w komentarzu i jeśli się Wam podobało, to dajcie lajka, suba, komentarz, cokolwiek. I cóż, ja Wam za dzisiaj dziękuję, widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku i co?
To tyle. Pa, pa, pa!